Czołem. Dawno tu nie było odcinka na kanale Zedzol. Wytłumaczę się, ale pod koniec materiału. A teraz dla Was mam tutaj taki mały unboxing paczki, która do mnie przyszła. Rzeczy, która będzie służyła mi do streamowania. Tak, do streamowania na Twitchu. Część z Was o tym wie. Dlaczego streamu, że streamuję na Twitchu. Tu jest ta paczka cała. Elegancka. Tutaj są oberwane oczywiście dane. Moje <clears throat> jakieś tam wrażliwe dane. I sobie teraz otworzymy na luzie dzisiaj taki materiał bardziej, żeby się Wam przypomnieć, że nadal działam tutaj sobie. A, tutaj jest, też jest. Tutaj też jest. Ok. Dobra, to jest pudełko. Wezmę w ten sposób. I taka kamerka do mnie przyszła. Po co mi ona? Bo część z Was chciała przedłużane live, żebym robił. I wiadomo, też muszę trochę spać. I, w, i teraz stało się takie modne i w ogóle, <clears throat> żeby po prostu była kamerka w trakcie, było widać, jak ja sobie śpię. I nie mam wygodnego krzesła, fotela, żeby robić to tam na miejscu. I myślałem, co tu zrobić, żeby to można normalnie u siebie w pokoju spać. A komputer, jak wiecie, mam na dole w piwnicy. Więc coś takiego wymyśliłem, taką kamerkę. Więc teraz sobie to rozpakujemy. Tak nie róbcie. Zęby do tego nie służą. Zęby do takich rzeczy nie służą. I dzisiaj tak troszeczkę właśnie na luzie. Taki odcineczek. Zobaczymy, co tutaj w środku jest w tym zestawie. T P-Linka, kamerka oczywiście. T P-Linka to jest Tapo seria. I tak, te kamerki są tak, są dwieście dziesięć, dwieście, dwusetka, która kosztuje sto dwadzieścia złotych. Ta kosztuje sto trzydzieści złotych. I ona ma troszeczkę większą rozdzielczość niż Full H D, więc będę mógł troszeczkę lepiej to zrobić. I jest jeszcze to jest trzy megapikselowa kamerka. Jest jeszcze za sto pięćdziesiąt złotych, ale uznałem, że to już jest przegięcie. Tam było dycha różnicy, bo to ma służyć do tego, co ma służyć. I tu jest ta kamerka, zaraz sobie ją zobaczymy. Tu jest zasilacz, tam papierologię odłożyłem.
Tu jest jakiś, jakaś naklejeczka. A, naklejka taka do przyczepienia uchwytu, bo tu jest uchwyt. Mamy uchwyt, żeby przyczepić gdzieś na ścianę, czy do sufitu, gdziekolwiek będziemy chcieli jest. I jest fajnie, bo jest taki uchwycik, taka naklejka zrobiona, którą można przykleić do ściany i tu mamy miejsce, gdzie, gdzie mamy wiercić otwory. I przykręcamy. Bardzo fajny patent, brawo T P-Link za to. To jest super sprawa. I teraz cały bo główny bohater. Kamerka wygląda w ten sposób. Elegancka, ma tu zasilanie. Niektórzy yy, tam gdzieś spotkałem się w opiniami na recenzjach, mówią, że szkoda, że ona nie ma R I O J wejścia, żeby podpiąć kablem. Tej kamerki, jakby tam gdzieś nie było zasięgu Wi-Fi, można by było kablem powojować. Ale myślę, że to nie tego typu sprzęty. To jest mała kamerka, którą możemy postawić przy dziecku gdzieś, czy gdzieś sobie. Dobra, i tutaj mamy teraz yy, zasilanie. Poczekajcie chwileczkę. Sekundkę. Sekundkę. Pójdę po telefon jeszcze, żebyśmy sobie to zrobili już tak normalnie. Moment. Okej, jestem. Ale nie byłem przygotowany. Sorry, jakoś tak wyszło. Myślałem, że mam telefon po prostu tutaj pod ręką. Dobra, to teraz tą kamerkę trzeba sobie podłączyć. Ale zanim ją podłączymy, ściągniemy sobie aplikację. Tak, instalujemy sobie normalną aplikację od T P-Linka. T P-Link Tapo. Więc zaraz zobaczymy. I tą kamerkę oczywiście można też z komputerem też skonfigurować przez A P I. Tu nie ma z tym problemu, dlatego ja ją wybrałem. Zobaczymy, jak to będzie działało. Otwórz aplikację. Mam otwartą aplikację. Podpiąłem. Czerwona dioda, więc ona teraz powinna działać w trybie akceptuję. Poczekajcie chwileczkę. Ja wezmę się zaloguj, bo mi się wydaje, że to jest to samo. Nie, że to jest to samo, co przy, przy routerze. Dobra, mam tutaj już dodane. Już jestem zalogowany. Sorki. Dzisiaj tak troszeczkę na luzie. Tutaj urządzenie to jest dwa.
Już. Już się właśnie teraz koduje dalej. Ona teraz się właśnie tak uruchamia, wtedy ona chodzi teraz. Połącz. I teraz się łączy na ekranie, widać, że się łączy ta kamerka. Mhm. A, bo wy nie widzicie tej kamerki, ona tutaj chodziła cała, ups. Ona się łączy cała. Chodzi o to, że główka chodziła, ona tu mryga cała. Ona się teraz dostraja, ta kamerka. Myślałem, że to tak jest zrobione, że będziecie to widzieć. Okej. Ale to już nie o to chodzi, tu po prostu, żeby sobie się rozpakować, zobaczyć. Zobaczymy, co się na ekranie pokazało. Aha. Czyli żeby spróbować jeszcze raz. A.
A few moments later.
Okej, słuchajcie, jestem, hasło już jest ustawione, kamerka jest ustawiona. Chwilkę mi się zeszło, bo musiałem jedną rzecz jeszcze w routerze przestawić. Mhm. Na W A P dwa, zamiast W A P trzy przestawić na protokół W A P dwa po prostu. Mhm. Ale wy tego nie będziecie musieli robić, bo standardowo jest W A P dwa ustawiony w routerach. Czy od operatora, czy który kupicie router, z tym nie ma problemu. To certyfikaty jakby bezpieczeństwa, takie połączenia Wi-Fi. Ja chciałem być po prostu nadgorliwy. I tyle w domu to jest niepotrzebne i w zasadzie. Więc jest dobrze. Jest ustawiona kamerka. Akurat mi się teraz aktualiz- aktualizuje oprogramowanie, raz sobie kliknąłem, żeby się zaktualizowała ta kamerka. Ta ślicznotka już rozpakowana, zaprezentowana wam tak na luzie, bo na, na temat tej kamerki już jest multum materiałów na YouTubie z testami, omówieniem całej specyfikacji, et cetera, bo ma chyba ze trzy lata ten model. Więc postanowiłem tak przy okazji wam po prostu pokazać, że coś takiego mam. I, i tyle po prostu. Po prostu przyszła paczka, to sobie z wami rozpakowałem, żeby było coś ciekawszego, jakiś element, bo głównie teraz chcę wam powiedzieć, dlaczego nie było filmu przez jakiś czas na kanale. Prosta przyczyna. Po prostu doszłem do wniosku, że lepiej robić rzadziej, a konkretniejsze jakieś odcinki. Może takie poradniki z Canvasa gdzieś są fajne, ale myślę, że coś takiego ma sens robienie, jak ma się większy kanał, ma się jakąś grupę docelową, żeby te odcinki były wyświetlane, bo tak to Więc planuję coś innego, bardziej zajawkowego. Może jakieś retro sprzęty, Wii i takie inne rzeczy. Zobaczymy, pożyjemy, coś jest w przygotowaniach. Tylko z tym, że muszę sobie monitor ogarnąć, fajnie by było. I jeszcze zasilacz jakiś. Najlepiej by było tysiąc watów, bo bym wrzucił go do swojego komputera, no sześćset wymienił, a tą sześćset wziął do innych projektów. Dlatego, że wymieniłem RAM w swoim komputerze na trzydzieści dwa giga, szesnaście mam. Mam płytę, jakiś tam procesor, można by było jakieś fajne projekciki ogarnąć, popatrzeć, pospróbować coś fajnego. Tylko brak zasilacza. Są dwie opcje. Albo kupię tego typu zasilacz z tysiąc watów do komputera swój, bo ten mój sześćset pięćdziesiąt ciut za mały jest. Ja musiał kartę graficzną zmieniać, to też muszę ten zasilacz zmienić. Albo za jakieś dwieście złotych inny zasilacz. Mam takie polecone pewne zasilacze, które są ok, które do tej konfiguracji, do tych projektów, co ja chcę, wystarczą. Więc zobaczymy, pożyjemy. Oczywiście markowe zasilacze. Dobra, to jest to. Więc to w ten sposób wygląda. I o tym nowym ramie wleci materiał, ale to za jakiś czas, bo jeszcze przygotowuję wszystko. No spokojnie, coś powoli będzie wlatywało. I nie zawsze co środę, ale prawdopodobnie w środę o piętnastej odcinki, jak już. Może być co drugą, trzecią środę, a może być co środę. Zależy, jak ja to będę dysponował po prostu pomysłami, możliwościami zrealizowania pewnych odcinków, jak to będzie się układało. I zobaczymy. Dobra, narka. Pamiętaj, by zasubskrybować ten kanał. Nie dla siebie. Nie dla mnie, tylko dla siebie właśnie. Dla siebie. Żeby nie przegapić odcinków. Żeby móc zawsze sobie wrócić, zobaczyć, co tutaj mam na tym kanale. Fajnie będzie, jak udostępnisz. Pokażesz jakiemuś znajomemu, jak coś cię tu zaciekawiło na tym kanale. Na razie, cześć, pa.